Marzysz o własnych czterech ścianach, ale przerażają Cię wysokie ceny materiałów, koszty ekip budowlanych i długie miesiące oczekiwań? A co jeśli Ci powiem, że możesz mieć nowoczesny dom za mniej niż mieszkanie w bloku i znacznie szybciej? Pokażę Ci model, który możesz zbudować samodzielnie lub z naszą pomocą w mniej niż 30 dni. Zobacz, jak wygląda model FOR o powierzchni 70 m2. Witaj na kanale CEO. W dzisiejszym odcinku całą uwagę skupimy na modelu FOR, czyli nowoczesnym domu modułowym o powierzchni 70 m2, który jest jednym z najczęściej wybieranych modeli. Ale zacznijmy sobie od podstaw. FOR to prefabrykowany dom modułowy, który możesz postawić na swojej działce nawet w mniej niż 30 dni, jako dom całoroczny lub letniskowy. Ma 70 m2 powierzchni całkowitej i powstaje z gotowych elementów, od ścian SIP przez dach, aż po stolarkę okienną i drzwiową. Co ważne, możesz go złożyć samodzielnie albo zlecić montaż naszej ekipie. Komu będzie się w nim mieszkało idealnie? To świetna propozycja dla wszystkich, którzy chcą uciec z bloku, ale nie chcą budowy ciągnącej się miesiącami albo nawet latami. Zaczynając od singla i pary, którzy cenią sobie dużą przestrzeń, przez całe rodziny szukające wygodnego domu całorocznego, jak i dla osób, które chcą zamieszkać z dala od miejskiego zgiełku, bez konieczności budowy metodami tradycyjnymi. Dlaczego więc akurat ten projekt zasługuje na Twoją uwagę? Po pierwsze, czas budowy. Dom możesz postawić nawet w 30 dni. Nie musisz czekać miesiącami czy latami, żeby zamieszkać na swoim. Po drugie, materiały. FOR powstaje z certyfikowanego drewna skandynawskiego i paneli SIP, czyli materiałów, które świetnie izolują ciepło i znacząco przyspieszają budowę. Po trzecie, elastyczność montażu. Dom możesz składać przez cały rok, nawet zimą. I najważniejsze, prefabrykacja. Każdy element jest przygotowywany wcześniej w fabryce, ponumerowany, docięty i gotowy do złożenia. Na Twojej działce powstaje z tego niemal gotowy dom. W zaledwie kilka dni. W zestawie masz wszystko, czego potrzebujesz. Dach, okna trzyszybowe, drzwi antywłamaniowe, a także wszystkie niezbędne materiały montażowe. Od pian po membrany. Pamiętaj, że subek nie gryzie, a dzięki niemu nie przegapisz żadnego z naszych odcinków. Regularnie wrzucamy nowe modele i pomagamy Ci podjąć jak najlepszą decyzję. Zajrzyjmy teraz do środka. Na parterze mamy salon z aneksem kuchennym i dużym przeszkleniem, sypialnię z wyjściem na ogród oraz łazienkę z oknem. Na piętrze są dwie sypialnie, w tym jedna z dużymi oknami szczytowymi i druga łazienka z oknem dachowym. Taki układ daje dużo prywatności i bez problemu pomieści nawet czteroosobową rodzinę. Jak wiesz, to dom modułowy, a z nimi można trochę pokombinować. Co więc możesz dostosować pod siebie? Po pierwsze, wykończenie. Wybierasz, czy chcesz zamówić samą bryłę budynku, stan surowy z dachem, oknami i drzwiami, czy dom w standardzie deweloperskim. Po drugie, styl wnętrza. Tu masz pełną swobodę. Po trzecie, forma montażu. Możesz zamówić sam zestaw i zbudować go we własnym tempie albo zlecić wszystko nam. Od A do Z, aż po wykończenie pod klucz. Przejdźmy teraz do najważniejszego, czyli do ceny.
Dom modułowy FOR o powierzchni 70 m2 możesz zamówić w trzech standardach. Stan surowy otwarty to koszt 54 tysięcy złotych, z montażem 75 tysięcy złotych. Stan surowy zamknięty 109 tysięcy złotych, z montażem 133 tysiące złotych. A jeśli chcesz mieć wszystko gotowe do wykończenia, wówczas wybierz stan deweloperski za 229 tysięcy złotych. FOR to świetne rozwiązanie dla wszystkich, którzy chcą mieć swój kąt taniej, szybciej i bez tego całego budowlanego stresu. Gotowe elementy, nowoczesne technologie i pełna personalizacja, a to wszystko w jednej paczce, którą dostarczymy na Twoją działkę. Jeśli masz jakieś pytania, uzupełnij formularz kontaktowy lub umów się na spotkanie w naszym showroomie w Starym Dworze pod Bydgoszczą. Jeśli natomiast interesuje Cię większy metraż, to koniecznie sprawdź nasz ostatni film, w którym skupiamy się na modelu 7 o powierzchni 120 m2.